Witajcie!
Witajcie, zobaczcie, kogo mam tutaj przy sobie. Jak zobaczyła, że wyciągam te wszystkie flakoniki od Jfenzi, stwierdziła, że ona też chce wziąć udział. Podejrzewam, że nie w całym odcineczku dzisiejszym, bo omówienie krótkie, zaznaczam, a tych ponad czterdziestu sześciu zapachów to słuchajcie, zejdzie nam troszeczkę czasu. Pogrupowałam je troszeczkę, nie pamiętam, słuchajcie, wszystkich, czego są inspiracjami, dlatego wrzucę Wam na pewno w opis, żebyście nie zostali, że tak powiem, niepoinformowani. Poza tym wpadłam na taki pomysł, żeby pod koniec tego odcinka <laughs> nie mogę z niej, żeby pod koniec tego odcinka zrobić takie krótkie filmy, przebitki, wiecie, perfumy dobre na zimę, na jesień, eleganckie, kwiatowe, bla, bla, bla i tak dalej. Nie wiem, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak na razie patrzę na to i jestem tak przytłoczona, że nie wiem, od czego zacząć. Dlatego zacznie ona. Pokażę Wam jednonutowce od Jfenzi, które są całkiem przyjemne. I są, właściwie to ona już je przejęła.
Kwiat wiśni. Bardzo lubię kolor tego. Mega ładnie pachnie i ogólnie polecam.
Czuwa się super dalej.
Dobry zacznijmy. To jest bardzo taki zapach różany, taka dojrzewająca róża, ale taka jakby dojrzewająca, ale ona jest mocna. Czerwony kolor, ładniutko. No i tak, tu się zaczyna problem, bo ja ten zapach lubię, ale to chyba jest brzoskwinia. Tak, bardzo mocna brzoskwinia, bardzo polecam. Jest super fajna.
Ja jej nie lubię. <laughs> Dlatego problem.
Hmm, tu jest karmel. Nawet nie muszę wąchać karmel, bo wiem o tym. Karmel i wanilia.
Wanilia? Zgadza się.
Tak.
No, przy...
Nie lubię tego zapachu, szczerze.
Wiesz co, ale to jest przyjemny zapach do łączenia z innymi zapachami.
Mhm.
A to pamiętasz, co to jest? Takie małe białe kwiatki. Kon.
Konwalia.
O, właśnie.
Ładny kolor, też to lubię i bardzo polecam, jeśli ktoś lubi takie zapachy lekko świeże. I to już stąd wszystko.
No zgadza się. Zgadza się, zgadza się. To co? Zost...
Szybko to zrobiłam w dwie minuty i czterdzieści cztery sekundy.
<laughs> Żółwik. Zostajesz ze mną?
Tak.
Pokazujesz mi kolejne? Dobrze, no to skończymy tą partyjkę, tak?
Hmm. Dobrze to.
To jest Feisty i słuchajcie, nie pamiętam, <laughs> nie pamiętam czego, w każdym razie bardzo udany e, odpowiednik, świetny, polecam, polecam, polecam.
Mhm.
Następne.
Jak odwrócisz, to ja będę widziała. Everyday Woman, Everyday for Woman. Nie pamiętam, ale też raczej z takich delikatnych, bardzo kobiecych.
Mhm.
Świetnych właśnie teraz na wiosnę.
Aha.
<laughs> Że będzie szybko.
Jakie ładne!
To jest Primavera.
Mega ładne pudełko.
Primavera i jest to zapach nawiązujący do jednej z tych wód od Guerlain. Aqua Allegoria, ale jaka? Też niestety nie pamiętam. Mówię, będziecie mieli wszystko w opisie. Świetnie zrobiony, piękny, cytrusowy, cytrusowo-drzewny zapach.
O, pudrowy róż.
Ok. Queen, tak?
Chyba tego nie widzicie, ale to jest mega ładny róż.
Queen.
Pudrowy lekko.
To twój kolorek, prawda? Queen również mogę Wam polecić. Piękne, delikatne, kwiatowo-owocowe, z tego co pamiętam, perfumy.
Mm.
Też świetne na wiosnę i na lato. Też? No to psikniemy.
Hmm.
A co mówiłam?
Zapomniałam.
Trzeba poczekać.
U, ja czuję tak, tak na bluzie mojej. Pieprz. Mhm, pieprz.
Słuchajcie, mam próbeczkę oryginału. Jeżeli chcecie, to mogę Wam zrobić porównanie, bo tych to chyba jeszcze nie robiłam.
Dobrze. Te następne są.
Mhm.
Dużo zużyłaś.
Paradise. Niektóre z nich to są testery. Te, które nie mają zatyczek, to są właśnie testerki. I one są nalewane do połowy, także wiesz, z tym użyciem to tak trochę inaczej wygląda.
Aha.
W każdym razie o nich też był u mnie film jakiś czas temu i powiem Wam, że bardzo, też bardzo, bardzo je lubię.
O, jesteście pomarańczowi.
Świetna inspiracja, świetny zapach inspirowany Pradą Paradox. Też do polecenia.
Dobrze, teraz to.
Było. <laughs> Okej. To jest, poczekajcie, Pure Gold.
Wow.
Coś od Michaela Korsa, chyba Sexy Amber.
Wow.
Zapach taki bardzo delikatny. Ja go uwielbiam nosić, ja go uwielbiam nosić jesienią do sweterka.
Ej.
Dobrze, kolejny. Villea i to jest również zapach inspirowany, poczekajcie, coś z Hugo Bossa, Hugo Boss Alive.
Testerek.
Też nie robiłam porównania, jeżeli chcecie, zrobię takie porównanie.
Dobrze.
Dobrze, i teraz my się musimy przeredagować, że tak powiem, poprzesuwać.
Ło.
Jfenzi w swojej ofercie ma również zapachy, propozycje inspirowane bardzo, ale to bardzo drogimi kompozycjami. I powiem Wam, że naprawdę wychodzi im to dobrze. To co? Zaczynamy kolejną seryjkę. Pokażesz?
Chcę od tych.
Dobrze.
To jest taki ładny róż.
Ok, róż, czyli Fleur de Rose i to jest zapach inspirowany Rose Prick bodajże od Toma Forda.
Zimna.
Bardzo intensywna, głęboka róża, bardzo nietypowa. Bardzo nietypowa.
Nie lubię go.
<laughs> Wiem, bo to jest zapach specjalny. Kolejny z nich
Teraz przeciwieństwo, czyli czarny.
i pokaż mi to, to jest Fleur,
Jak Wednesday.
Fleur de Tabac i tutaj również mamy bodajże Toma Forda. Nazwy nie pamiętam.
One są takie mocne, że aż nie odkręcając, to czuję.
Tak, jeżeli macie ochotę na taką wanilię, na tytoń, znajdziecie to tutaj.
Mm. Tata ma takie perfumy.
Tak. Następne.
Kryształek! Mega ładne pudełeczko.
I teraz Wam pokażę cztery zapachy inspirowane mm, e, propozycjami od Roja Dove. Pierwszy z nich to jest Rêve Mystique, zapach bodajże dla mężczyzn, bo mamy też dla pań. Ten drugi, kochana, ten. Pokaż. Tak. Na ich temat niedawno Wam opowiadałam. Zresztą specjalnie przygotowałam dla Was taki album, w którym są wszystkie filmy na temat zapachów od Jfenzi. No i te ostatnie wypusty, które tutaj nam pokazali. Pokażesz? Pokażesz, pokażesz.
Tadam!
Rave i teraz Rêve, przepraszam, i teraz tak.
Błyszczą się.
Jeden to Monarch, zapach dla mężczyzn, a drugi to Elise. Można odkładać.
Hurra! Teraz ten, czyli chyba ostatni.
Elysian Gold. Kajal. Wiecie, że bardzo lubię i to jest zapach inspirowany Dahab. Również bardzo ciekawy, bardzo specjalny, no właściwie specjalny na specjalne okazje. Dobrze.
Witamy po przerwie.
A teraz pokażę Wam moich ulubieńców. Już wiem, co Wam pokażę, bo róż zawsze przyciąga.
Nie, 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 nie.
Mon Ami. Też Wam niedawno na ich temat mówiłam. Zgadza się?
Tak, pamiętam ten cudowny zapach.
<laughs> Cudowny. Zgadzam się. Co następne pokażesz?
Takie. To też było w tamtym filmiku, ostatnim.
Tak. Charme Diamant.
Sznurek.
Świetna inspiracja, zapach świetny. Znaczy, Świetny zapach, inspirowany Chloe Nomade.
Piernikowy. Czuję pierniczki. Tak jak w tamtym filmiku mówię, to samo. Tego chyba jeszcze nie nagrywałyśmy.
No, oczywiście, że tak. To jest, słuchajcie, Heaven.
Hmm, nie pamiętam.
Heaven yy, nawiązuje bardzo ładnie do Jean-Paul Gaultier Divine, z tego co pamiętam.
B.
Świetny, rewelacyjny.
Tego już nie czuć.
Czuć, czuć.
Mega ładne, Jezu, podoba mi się. sto na sto gwiazdek.
Nie mogę z niej. Mon Success też bardzo lubię zimą.
Czerwony. Mm.
Odpowiednik Skandal od Jean-Paul Gaultier.
Wiem, kto nosi takie perfumy.
Co?
Pani Irena.
Uuu, możliwe.
Wyczuwam. Hmm, jakie duże, wyższe od mojej głowy. Nie, takie same jak moja głowa.
La Amore, La Amore, moja miłość, moja miłość, słuchajcie, moja miłość, noszę namiętnie, zresztą widać.
A. Moja też.
Bardzo, bardzo je lubię. Świetne parametry, super zapach, idealny na wiosnę.
Tak. Następne idziemy jak burza. Już prawie nic nie zostało.
Idziecie jak burza, ale ja niestety nie widzę, bo nie pamiętam wszystkich. Desso Glamour i to jest zapach nawiązujący, nawiązujący.
Wąchać. O.
Boże, piękna gruszka, pamiętam, że tutaj była.
Tak, tak, tak.
Czekajcie, co to było. Nie pamiętam, do czego nawiązuje.
Stokrotki.
Stokrotki? Nie, tam stokrotek nie ma, na pewno, stok...
Stokrotki.
ale może na pewno są jakieś kwiatki.
Wyczuwam stokrotki.
Stokrotki.
Albo tulipany.
O, tak. To jest Miss Jill. Miss Jill świetnie, absolutnie świetnie nawiązuje do Dior Miss Cherie. Uwielbiam je. Uwielbiam.
Ta sama osóbka też to nosi.
Nie sądzę. E, poczekajcie.
Niam, niam.
Zobaczymy, czy się pomylę. Anathea. Tak, z Ateną zawsze myliłam, nie? Anathea nawiązuje do Olimpei.
O, to są dwa ptaszki.
Bardzo dobrze nawiązuje i powiem Wam, że wolę bardziej niż oryginał. I tutaj mamy też, pokaż te,
Hmm, podobne.
Anathea, tak, tak, bo to jest ta sama linia, Floral.
Chwila.
Również pięknie oddaje zapach, którym jest inspirowana.
Przypomina mi coś tu. Klopsikami ze spaghetti szkolnego.
Teraz ona przesadza troszeczkę, wiecie, ostatnio, ostatnio rozochociliście tymi pozytywnymi komentarzami, to następne.
Ale
Następne to jest, pokaż, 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 Mil, Millennium czy Milion? Millenium Gold, nawiązujące do Million Gold. O, czasami z tymi nazwami można oszaleć.
następne.
Za szybko. Lubię, bardzo lubię, uwielbiam.
A to, to jest właśnie, czekaj, Millennium.
<laughs> Milenium, milenium.
Tak. Ale to są zupełnie inne zapachy.
Ja.
Bella Vita. E, Bottega Veneta. Rewelacyjna.
Ładniutkie.
Lili Ardagio Elega.
Lila! Lila, cześć.
Eco. Eco. Si Passione Eclat. Świetna róża z piżmem.
Następne.
A to jest One Pearl, nawiązujący do Omnia Coral.
Ładnie pachnie. Korą.
Też korą. Nie wiem dlaczego korą.
Następne.
Nie wiem dlaczego korą.
Li? Lili?
Lili Ardagio Elegance. Świetne, głębokie, intensywne.
<laughs> Pokażę wam coś. Tada!
No tak.
Klony, ale innego koloru. Hmm. Aha, teraz ten.
Było.
Ten.
A to jest, słuchajcie, tutaj zapach męski. I to jest milion, yy, pokaż.
Czekoladą pachnie.
Millenium Gold, ale dla mężczyzn.
Mam ochotę na czekoladę.
W moim mniemaniu rewelacyjny unisex. Naprawdę. To co?
I chcę czekoladę teraz, orzechową. Nie, to pachnie y, jak taka czekolada kokosowa i kokosy. Coś jeszcze zostało?
Okej.
Coś jeszcze.
I teraz słuchajcie, została jeszcze jedna partyjka i to są zapachy,
Mm-mm. Mm. Mm.
które są, po które sięgam, ale niezbyt często i powiem szczerze, niektóre z nich są mi obojętne, wręcz nawet bym rzekła.
Mm. No.
Także dajcie nam chwilkę na przegrupowanie i zaraz Wam pokażę.
Tak.
Co jest fajne, ale nie pochłonęło mnie do reszty.
Mm. Mm.
No i zobaczymy, co Wam pokażę.
<laughs>
No dobra. Te, słuchajcie, lubię, ale nie sięgam po nie często.
Wow.
Zapach nawiązujący do Euforii od Calvina Kleina. Ciekawy, interesujący. Następny. Ja
Powiedziałeś, że mam nie tak szybko.
no takiej powiedziałam. Okej. Tutaj mamy tutaj mamy Pure Aroma i on nawiązuje do takich zapachów jak Erba Pura, za którymi ja naprawdę nie przepadam.
Ładne.
Ale ta wersja od Jfenzi jest na tyle dla mnie noszalna, że się ona tutaj po prostu znalazła.
Bardzo ładne są.
Ale to też, jak widzicie, jest testerek.
Następne.
To jest No More The Same i zapach nawiązuje do zapachu już wycofanego od Giorgio Armani, Code Satin bodajże. Ciekawa propozycja na wiosnę, na wiosnę, na jesień i na zimę. Ja mam, słuchajcie, ten zapach w próbkach. Jeżeli macie ochotę, też mogę Wam je porównać.
Następne.
To jest Opal Glamour. Nie muszę mówić, do czego nawiązuje. Bardzo ładnie nawiązuje, ale też jakoś nie sięgam po nie, bo jakoś nie sięgam.
O. Jakie one są ładne, one tak ładnie pachną, serio mówię, mówię, moje, od teraz są moje, moje.
Ja się bardzo cieszę, bo ja ich nie lubię. <laughs> Nie lubię ich. To jest Goddess in the Garden. Oryginału także nie lubię. Zapach nawiązujący do Ariany Grande. Chyba tak.
Takie
God is a Woman. Tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje.
Halo? Halo, bananu?
Zbyt świeżo, zbyt, bym powiedziała, tak sucho. Nie, nie, nie. To nie są zupełnie moje klimaty.
Następny pachnie jak toaleta.
Moonwater <laughs> Ocean Pink. A dlaczego toaleta?
<laughs> Bo tak pachnie jak toaleta. Daj jeszcze.
Mm-mm. To jest bardzo świeży, delikatny, odświeżający zapach.
Pachnie jak toaleta. U cioci naszej.
Nie wiem, jak to skomentować. Nie wiem zupełnie.
Thank you.
No, co następne pokażesz?
Mm. A, mega różowe, mega różowe. Jakie różowe? O, e, jak tak patrzę, to...
Dajcie jej róż.
Jak patrzę, to mega wszystko jest takie jak soczek jabłkowy.
Soczek jabłkowy?
No, ta zawartość wygląda jak soczek jabłkowy. Mam ochotę to wypić.
A, no tak. No nie radzę. C'est la vie. La vie est belle. Dobre, dobre.
O,
Choć ja mam y, mojego ulubieńca z B S-a, który świetnie, świetnie naśladuje. Naprawdę.
o. Następne mega jagódkowe, mega pachną jagódkami. I tu jest chyba jagódka, ale nie wiem, czy to jest jagódka, ale pachnie jak jagódka i jest idealne. Lubisz ten zapach, jak nie, to daj mi go.
Tuberoza, kochana. Poziomka, poziomka. Może ci o poziom, poziomkę chodziło. Bo tuberoza pachnie jak poziomka. I to też jest śliczne, ale nie noszę dlatego, że się przewąchałam tym zapachem.
Czyli moje, dziękuję za prezencik na Dzień Dziecka.
Wszyscy dookoła pachną. Widzicie, jak to działa?
No muszę tak powiedzieć.
Mhm, mega ładnie. Może być.
No właśnie, może być.
Czarny.
Femme Fatale Gold, może być.
Hmm.
Dla mnie nic specjalnego. Zresztą mm, twórcą oryginału jest bodajże Lady Gaga.
Lady Gaga.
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 Jest ok, ale nie porywa mnie. No po prostu mógłby być, mogłoby go nie być, nie płakałabym.
To wygląda jak Polska, jak flaga Polski. Tu jest czerwone, a tu takie przezroczyste, czyli jakby białe. Na tle to wygląda jak białe, więc... Chwila, jak pachnie? Nie czuję.
To jest męski zapach i dobrze, że nie czujesz.
Mm.
To jest męski zapach. Aura L'Homme Energy.
Następny czarny będzie. Czarny.
Pokazywałaś.
<laughs>
Nie wiem, cukru się najadła czy co?
Zapomniałam.
Nie, chyba ktoś wypił całkiem, całkiem sporą ilość soczku, bo nie widzę butelki. Prawda?
Mm, może.
<laughs> Jestem pewna.
Nie czuję. To jest całe czarne, mega brzydki kolor. Nie lubię czarnego, on jest...
Słuchajcie, Moonflower. Śliczny zapach, ale bardzo, bardzo, bardzo delikatny. No i
Mam uwagę, ale nie chodzi mi, że osoby z czarnymi włosami albo innymi rzeczami czarnymi, na przykład włosami, albo rzęsami, albo czymś innym. Nie chodzi mi, że wyglądają brzydko. Tylko nie lubię tego koloru.
chciałam. A co one tutaj robią? Gossi Gold.
To było?
No to powinno być w ulubieńcach. Ja bardzo lubię ten zapach.
Daj!
Co on tutaj robi?
Daj!
Gdzieś musiał się schować.
Ja też bym go lubiła. Dziękuję za Dzień Dziecka.
Nie, nie, nie. Tego ci na pewno nie oddam.
Ej!
Nie oddam. No i słuchajcie.
Zostały dwa mega podobne, ale jeden czarny, jeden taki... Uaa. Anime.
Przejdziemy. Już wyraziłaś swoją, że tak powiem, nie wiem co wyraziłaś, <laughs> ekspresję twórczą.
Anime.
Aura L'Homme Eau de Parfum.
Osiem.
Też zapach dla mężczyzn, nie pamiętam do czego, ale już wiecie, jak nie pamiętam, znajdziecie sobie w opisie.
Sześć minut trzydzieści cztery, nie, pięć sekund.
I powiem Wam szczerze, jakoś taki niezapamiętany przeze mnie. I ostatnie.
Odzio, niestety ostatnie. Jak to szybko zleciało, a ja nie uciekłam nadal. Ha, jestem wytrzymała.
Jesteś i rozgadana, wyjątkowo rozgadana, muszę przyznać.
Dobra, ja idę.
Lovely Ladies. Ja Ci <laughs> bardzo serdecznie dziękuję za to, że dzisiaj mi pomogłaś nagrać ten odcineczek. Podobało Ci się?
Idę.
Ostrzegam, nie uduście się ze śmiechu.
Ja Ci bardzo serdecznie dziękuję za to, że mi pomogłaś w nagraniu tego odcinka dzisiaj.
Ja też.
Podo- Podobało Ci się?
Tak.
To co, pozdrawiamy ich bardzo serdecznie.
Pozdrawiamy serdecznie, do następnego. Będę za wami tęsknić.
No, widzicie? No wgryzła się, faktycznie, wgryzła się. Pa!
I jeszcze jedno pytanko.
O!
Mamy nadzieję, że zostawiście dużo lajków i kto jest na tym kanale nowy, niech zasubskrybuje ten kanał.
Ale jest niesamowite.
A poza tym mamy jeszcze jedno pytanie do Was. Czy chcecie A S M R-ka, bo jeszcze nie widziałam komentarzy.
I potrafi się zareklamować. Pa!
Pa!